Dlaczego niektóre gry sprzedają się lepiej od innych? Jeżeli interesujesz się nowymi technologiami, ekonomią behawioralną, designem oraz wieloma innymi czynnikami, które mogą mieć wpływ na przykład na aplikację lub grę, którą chcesz zaprojektować, to zapraszamy na kognitywistykę, która rusza od nowego semestru na Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych. Pozwolę Państwu na przykładzie game devu wyjaśnić różnice. Klasyczne podejście programistyczne, na przykład na, na Wydziale Informatyki, zawiera głównie te elementy: programowanie, im-, sama implementacja, testowanie, ale oczywiście błędów i ewentualnie utrzymanie e, produktu. Natomiast nas interesuje na kognitywistyce, co powoduje, że gra może być lepiej odebrana przez odbiorców. Interfejsy użytkownika, user experience, design, sam projekt, tak? I jak powinien wyglądać. Imersja oraz to, co jest również bardzo ważne, jedną z najważniejszych dzisiaj rzeczy, testowanie z użytkownikami. Jeżeli te rzeczy Was interesują, myślę, że kognitywistyka jest najlepszym wyborem dla osób, których, powiedzmy, programowanie nie jest na pierwszym miejscu.
Technologia rozwija się tym szybciej, im szybciej rozwija się technologia. Dlatego teraz jak nigdy na rynku potrzeba szczególnie humanistów, którzy mają szerokie doświadczenie z technologią i mogą mądrze poprowadzić projekt. Fiksacja funkcjonalna to zakotwiczenie stałych skojarzeń z konkretnym przedmiotem. Dla Was to zwykłe okulary. Dla osoby studiującej na kognitywistyce może to być rozwiązanie interfejsu zastępującego na zawsze monitory. Studia zaczniecie od szerokiego doświadczania technologii, aby znajdywać kreatywne rozwiązania. Zapraszamy!